Strefa EZG w internetowym Radio Obywatelskim EZG. Oczywiście tej audycji słuchacie, jakbyście nie wiedzieli, co poniedziałek od 19 do 20 wam raczymy nasze głosy i głosy za, i głosy przeciw. No tak jak to miało miejsce.
Ewentualnie głosy nie mam zdania.
Ewentualnie nie mam zdania, tak jak to miało miejsce w przypadku konsultacji społecznych w sprawie Straży Miejskiej. Adrian, ty opracowałeś tutaj dość mocno w swojej audycji Magiel Polityczny ten temat. No to co? Mieszkańcy są za czy są przeciw?
Są za, a nawet przeciw. I to się okaże już po wakacjach.
Są za,
Znaczy chyba się po wakacjach okaże.
ale oni zgodnie z tymi wynikami tych konsultacji, które miały miejsce, są na razie za.
No jeszcze tak.
Jeszcze tak, ale damy im czas na to, żeby się zreflektowali i powtórzymy konsultacje tak, żeby mogli wyrazić swoje prawdziwe zdanie.
Nie wiedzą, co czynią.
Bez zastraszenia.
No bo to teraz było zmanipulowane, bo pojawiały się osoby na tych samych spotkaniach właśnie, które głosowały wielokrotnie, no i przez to te wyniki nie odzwierciedlają prawdziwego zdania mieszkańców.
Ja słyszałem, że każdy strażnik stał z pałą nad, rozumiesz, każdym oddającym głos i sprawdzał, czy...
I z mandatem od razu, wypisanym.
I z mandatem od razu. Słuchaj, dajcie mi człowieka, a ja paragraf na niego znajdę. Zgodnie z tą świętą zasadą, proszę ciebie, każdego można udupić w sytuacji, w której no, jest nie takiej myśli, jak być powinien.
No to teraz...
To jest, wiesz, to jest bądź co bądź organ przymusu. No.
No tak, no to teraz będą przymuszać do głosowania innego może.
Ale co, też będą mieli polecenie służbowe strażnicy, że teraz w drugą stronę mają, tak? Pałować? Czy tam coś?
No, albo na przykład odetną internet w całym mieście.
Okazuje się, że Straż Miejska jest w Zgierzu potrzebna i żeby było bardziej paradoksalnie, to im młodszy głosujący, tym bardziej sobie cenił Straż Miejską.
No a wiesz, jak mi to pan wicekomendant wytłumaczył, czemu tak akurat jest? No bo młodzież nie kojarzy jeszcze tych wszystkich służb PRL-owych i jakoś mi się to dobrze kojarzy, ta Straż Miejska, no bo już się po prostu urodzili post factum.
Dlaczego? Posłuchałem tej twojej audycji, nie ukrywam, bardzo uważnie. Jestem pełen szacunku i uznania dla tego, jak wypowiadał się pan wicekomendant. Zdecydowanie dobra, dyplomatyczna, a i do tego po polsku wypowiedź. No i co mogę powiedzieć? Fajne uzasadnienia, też bym powiedział podobnie. Znaczy miałbym podobne refleksje właśnie na ten temat, że młodym się ma prawo to kojarzyć jako coś, co jest od zawsze, czyli odkąd oni żyją.
No widzisz.
Natomiast ta służba dla starszych no, pojawiła się gdzieś tam po drodze i no i trochę w miejsce ORMO, czyli Ochotniczych Rezerw Milicji Obywatelskiej, które kiedyś za PRL-u funkcjonowały i myślę, że też stąd takie skojarzenia, a nie inne.
A czy tłumaczenia i refleksje pani zastępcy naczelnika z Wydziału Spraw Społecznych też ci się podobały?
Bardzo mi się podobały. Ten entuzjazm, wręcz rozentuzjazmowanie tym, że takie konsultacje miały miejsce, to jest fajnie i to jest super i to jest ekstra i nieważne jakie są wyniki, ważne, że to się dzieje i ja, i je, ry, no po prostu szaleństwo.
Konsultujmy, konsultujmy.
Bardzo mi się podobało też, przy tym bardzo to było takie optymistyczne. Także pozdrawiamy panią Renatę oczywiście, Żeby nie było, że jej nie pozdrawiamy, nie?
No tak. No ale no oczywiście, że ją pozdrawiamy.
Wakacyjnie.
Specjalnie dla mnie została po godzinach pracy, żeby ze mną porozmawiać.
No to dodatkowo pozdrawiamy podwójnie.
Potrójnie nawet.
Podwójny mua, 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 buziaczek. <laughs> A teraz możemy sobie spokojnie wrócić do tematu zasadniczego, czyli tematu pod tytułem Straż Miejska ocaleje czy nie ocaleje?
No to się okaże.
Znowu się ma okazać. To znaczy myślisz, że polowanie na nią będzie tak długo, aż się nie okaże, że jest niepotrzebna, tak? Czy...
Aż już ten stos wybudują.
Aż już ten stos wybudują. A myślisz, że pan komendant chory strasznie od tych wszystkich stresów i nerwów?
Nie wiadomo, kiedy wróci do pracy.
No pewnie, że nie wiadomo, no bo jest na zwolnieniu, no bo przecież jakby go zestresowało to wszystko. Ja się mu wcale nie dziwię zresztą.
Wiesz, no tyle spotkań naraz być, no to męczy, nie?
No być może ma to związek z tym, że poszła plotka, że na początku lipca pani prezydent zamierza go, tak powiem, z wypowiedzeniem któregoś razu przywitać.
Ach, te plotki po prostu.
No, to jest straszne. No ale ważne, żeby uprzedzać fakty, mimo że Bogusław Wołoszański mawiał kiedyś coś innego. Fajnie, nie? No to popatrz, konsultacje za nami. Straż Miejska jest potrzebna wedle przynajmniej tej wersji papierowej konsultacji. No i teraz co? Teraz czekamy na to, co się wydarzy w internecie, rozumiem, tak? Urząd Miasta już tam buduje, rozumiem, sobie system cały, żeby był bezpieczny, żeby nie można było wielokrotnie zagłosować, tak?
System cały. Nawet z różnego IP, żeby ta sama osoba nie mogła zagłosować.
Czyli po oddechu, czy po odciskach, nie, kamery, które są wmontowane w laptopy.
Trzeba będzie oko, a jak ktoś nie ma kamery?
Jak ktoś nie ma kamery, to nie będzie mógł w ogóle zagłosować. Będą wykluczeni z głosowania.
Może będzie musiał pokazać po prostu tę ankietę przy kamerze.
Na przykład to ja dowód przy kamerze.
Albo dowód przy kamerze.
O, to może być coś, to może być niegłupie. To możemy sobie uczciwie powiedzieć, że jest duża szansa na to, że ta sonda, która teraz w internecie chodzi, może być pewnym takim sondowaniem, jak to nazwałeś, przestrzeni dla tych konsultacji elektronicznych powakacyjnych.
No już mam swoją teorię, po co ma to być, czy właśnie zebrać IP.
Czyli właśnie zebrać IP. Lata sobie. Na mojasonda.pl, drodzy słuchacze, jest sonda dotycząca pani prezydent. Pytanie brzmi, czy zagłosujesz na Iwonę Wieczorek w wyborach prezydenta Zgierza? Odpowiedź tak, nie, jeszcze nie wiem. Takie są trzy możliwości. Jeszcze sugeruję, że niedługo się dowiem.
Tak, już nie wiem.
Już nie wiem, dopiero nie wiem, <laughs> zaraz nie wiem, <laughs> może nie wiem.
Albo tak nie wiem.
<laughs> Albo bo <laughs> tak, bo tak może być. W każdym razie są trzy opcje. No i w ramach tej sondy, ja już to oczywiście szybciutko sprawdzam, głosów na ten moment oddano 1093. Wyobraź sobie.
To więcej niż w konsultacjach Straży Miejskiej.
Więcej niż w konsultacjach, a samą sondę, czyli samo to głosowanie utworzono 16 lipca, czyli ledwo, ledwo, panie złociutki, od środy ubiegłej, tak.
Parę dni temu.
To może oznaczać, że cieszy się dużą popularnością. Zgaduję dlaczego. Dlatego, że w przeciwieństwie do tej sondy, którą przygotowuje Urząd Miasta, można w niej głosować wielokrotnie. <laughs> No i można.
Powielokroć i to tak pewnie kilka razy dziennie, codziennie.
No i powiem ci, że jest ciekawie, bo no wyniki, proszę ciebie, kształtują się bardzo interesująco na poziomie tak 53% i nie 45%, czyli mniej.
A jak wyniki? A to jest bardzo ciekawe, bo parę dni temu...
A jeszcze nie wiem, tylko 1%. Popatrz, jakie mało niezdecydowane społeczeństwo mamy, prawda?
No dobrze, dobrze. No, a jeszcze parę dni temu widziałem tę sondę, to wynik był mniej więcej 80% na nie i reszta tylko na tak.
Czyli zgodnie z tym, co piszą tutaj komentatorzy, entuzjasta napisał, co robi doktor Iwona w godzinach pracy, klika, jakkolwiek to wymowne.
Że klika w urzędzie?
Dwuznaczne. No, już niezłe, nie? Ogłośmy, widz pisze, Iwonę Wieczorek cesarzową wszystkich Zgierzan, skoro poddał jej w ciągu 30 minut zdecydowane prowadzenie. Będzie można zaoszczędzić na przeprowadzeniu wyborów i przeznaczyć kasę na koncert Dody czy innego, w cudzysłowie, artysty. Ghul jakiś, czyli gul zapewne, gul, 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 druga tura pewna napisał. No co tu jeszcze? Ta kobieta to zaraza dla tego miasta, pisze Mariola. <laughs> Mariolka, czyli. Zagłosowałam, bo myślałam, że wykształcona, ma pieniądze, nie okradnie miasta. Teraz całej rodzinie mówię, żeby nie głosowali, ale i tak całe miasto mówi, że to już jest jej polityczny i akademicki koniec. PSL napisał też coś.
A to przypadkiem pewnie PSL.
Przypadkiem zupełnie. Także głosowałem na Iwonę Wieczorek, gdyż dałem się nabrać na piękne słowa. Zapomniałem, że słowa prawdy nie są piękne, a słowa piękne nie są słowami prawdy. <laughs> Mak napisał, głosowałem na Iwonę Wieczorek, a nie na doktor Iwonę Wieczorek. Tada, widzisz, popatrz.
No tak, to zupełnie dwie inne osoby.
No tak czy owak, komentarze przychylne nie są, natomiast głosowanie zdecydowanie już przychylne jest. Czyli można...
No to tak z tymi ankietami dotyczącymi Straży Miejskiej, no.
Prawdopodobnie głosują strażnicy miejscy i rodziny strażników. To jest właśnie...
No ewentualnie urzędnicy i też ich rodziny.
I ich rodziny, i ich rodziny. Rzeczywiście można sobie zdecydowanie pozwolić na twierdzenie, że wszystkie tego typu sondaże inne od prawdziwych wyborów mogą się chować, bo one i tak nigdy niczego prawdziwego nie pokazują.
Pytanie, czy na tak, czy na nie. Ale dają radość tym, którzy w nich głosują.
Zapewne. Poza tym, że nie mają chyba najmniejszego wpływu na to, jak myśli społeczeństwo. Ba więcej, sądzę, że społeczeństwo jest przekorne i w ogóle nie słucha takich rzeczy.
Myślę, że społeczeństwo takiej sondzie nie wie.
1093 osoby tutaj jest napisane, że wie już.
Ile jesteś w stanie zagłosować w ciągu jednej godziny?
No chłopie, ale to musiał się strasznie nudzić.
No wiesz, wakacje są, nawet w pracy to przecież się ludzie nudzą.
Wiesz co, ja tam wolę sobie powąchać te kwiatki, co tak wyrastają na mieście, o których powiemy po muzyczce.